Majowy zapach kwiatów wszystkim przypomina o święcie mamy, które już za kilka dni. Znów razem spotka się cała nasza rodzina. Lecz najważniejszy z wszystkich będziesz, mamo, ty, bo tylko ty się dla nas liczysz, mamo, a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć, bo tylko ty się dla nas liczysz, mamo, a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć. Dawno przekwitły tulipany i żonkile, na polach się zielenią kłosy młodych zbóż. Skowronek swoim śpiewem wszystkim przypomina, że dzisiaj święto mamy, że nadeszło już, bo tylko ty się dla nas liczysz, mamo, a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć.